Zbieractwo i łowiectwo, tyle mogę powiedzieć.
Zbierasz co możesz. O, jakiś ptaszek. Jak się miewasz, panie kruczku? A czemu przy tym już postawiłeś tu ognisko?
Bo już była noc.
Aha, no tak. Tururururururu, marchewa. Marchewa. Trawa. Ogólnie można tu łapać króliki, jest to dosyć ciężkie. Nie złapiesz tak królika.
Jak nie?
Bez, pu- bez pułapki będzie ciężko.
Bez pułapki będzie ciężko. Na razie zbieraj wszystko inne.
No, ja na razie nie zebrałem nic, bo nie wiem, co mogę zebrać.
A umiesz klikać lewym na rzeczy.
No, umiem, ale niczego nie mogę.
Marchewy możesz. Królik. Ale nie oddalajmy się za bardzo od siebie. Pod M masz chyba mapę? No. A jak zbierasz kwiatki, to podnosi ci się sanity. Mm, piękny kwiatek. Mogę zrobić sobie pochodnie? Nie jest mi potrzebna. Kamień potrzebuję.
Podnieś krzemień.
Królik spier... Kwiatek do podniesienia sanity?
Co to za żaba? Atakuj żaba.
Yy, żaba jak cię uderzy, to zabiera ci rzeczy.
Nie!
Uciekaj od żaby.
Ona mnie goni! Skacze za mną! P***, co ona tu za...
<laughs>
Dobra, uciekłem.
Królik, uciekaj.
Gdzie wy jesteście?
Yy, ja nie wiem też, gdzie jesteście. Jak będziesz yy, na obszarze, gdzie ja... Yy, widzisz mnie, no to dopiero ja jestem... No zaraz tam. Idź do portalu, to się znajdziemy.
Jestem.
Przy portalu? To idę do portalu. O, widzisz mój znaczek taki, że jestem na dole?
Widzę, no.
To chodź. O! <laughs> Pan słoń tędy szedł, ale nie mamy tych. Dobra, chodź, bo musimy pozbierać yy, rzeczy.
Blisko portalu się osiedlamy, czy...
Trawę. Masz tu trawę, masz tu trawę.
Blisko portalu, czy gdzieś dalej robimy?
Znaczy daleko. Nie tryhardy, my sobie chodzimy. Tu masz trawę.
Nie, tylko się py...
Mam przerwę.
<laughs>
Nie, tylko się pytam, bo już mogę tworzyć maszynę do craftingu.
The fuck? Tu masz, zbieraj kwiatki, zbieraj jak masz małe sanity.
Mam fulla.
<clears throat>
I też patrz y, na głód.
Głodu mam sto siedemnaście.
Chodź, idziemy na dół.
Nie, czekaj.
Kurde. Yy, którymś obracałeś ten, kamerę sobie, ale nie pamiętam. O, zbierz też te.
Q, Q E.
Q albo E.
Q E.
O, I zbierz to.
Ty, nie, nie da się zrobić czy... Wian wianka, kurde, głowa?
Powinno się dać. Ale możliwe, że jeszcze za ten. O kurde. Dekoracje, ale ta gra się rozwinęła.
Się pozmieniało i to w cholerę.
Jak robi? Nie, nie wiem.
Eee,
Pochodnia. Mogę
O, jakiś ro...
reć.
siekierę zrobić, mogę kilo zrobić.
Robonos atakuje.
Zrób siekierę i zacznij ciąć drzewa, bo ja nie mam.
O kurde, robo, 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 nosorożec mnie kurwa goni.
My się dobrze bawimy. Zrobi się ognicho. Rąb, a ja zbieram nasionka.
Ile to też podstawa.
No, ale jak na razie nie mamy nawet ten. My sto- nie stoimy koło tych kamieni.
No nie podchodź mi, bo trafiam w ciebie.
<laughs>
Z krzemienia przecież robisz.
Ale ja nie posiadam krzemienia.
Ja mam.
Widzisz?
Jakiś robal.
Robię og- później zrobię ognisko, nie?
Zbadaj płynnie.
Chociaż teraz mogę sobie zrobić. Gdzie stawiamy? Tu, żeby nic się ten... I o.
Zabijam kreta, mam mięso z kreta.
Gdzie jest ognisko?
Ha, ha, ha.
O. Odsuń się, żeby ci nie poparzyło. I ogólnie możesz usmażyć na tym na przykład marchewy.
Podaj kretowi.
I wtedy więcej ci dają, nie? I ogólnie patrz, które rzeczy ci zabierają sanity, które ci dają sanity, które dają ci głód, które zabierają, no bo różnie. Rąb drewna ile wlezie, bo potrzebujemy dużo drewienka.
Płatek. Prawy przycisk myszy jedz. Jak ja mam tam coś ugotować?
Y, musisz podejść i wziąć tą rzecz i na ognisko gotuj.
Dodaj, pali dodaj paliwo.
On jest.
Aha.
O, dałam ci nasiono, masz. Ogólnie no nie wszystko można gotować. Bo na przykład jak jest noc, to jesteśmy, musimy być koło ogniska, bo w ciemności są potwory.
Najgorsze to tu...
I niektóre potwory idą, by zgasić to ognisko. Wtedy musisz jeb na nie, ty skur... I one wtedy się znikają. O, widzę drwala naszego jest na dole.
Zbieram sadzą... No też was widzę. Znaczy...
Ognisko gaśnie.
Nie gaśnie, robi się ciemno.
O Jezus.
A ja sobie zjem.
Boję się.
Widzę was.
Teraz gaśnie.
Mogę dodać paliwa.
Ja już do... Jezus, jak się wszyscy rzucili. No i ogólnie możesz sobie tu wyjść i zrąbać drewno, tu wyjść, zrąbać drewno. Tylko ostrożnie, nie? Bo ja nie mam nic.
Bo może wy, wyjść duch, duch lasu.
Zrąbałem, ale nic nie widzę.
Gotowe. Jeszcze jeden tam jest.
Nie widzę nic.
Jak nie widzisz, no to chodź tu.
Trzeba dołożyć pa... Coś zjadłem. Jezus! Co ja klikłem?
A, Co, no, no musisz jeść w tej grze.
Ale zjadłem chyba nie to, co powinienem.
Aha.
Musisz patrzeć, najważniejsze, ser,
E, nasionka, dawaj.
A jak ja mam sprawdzić, co ile daje?
zdrowie, zdrowie nie jest, zdrowie jest nie jest ważne.
E,
Ważne jest dla ciebie żołądek i ten, i psychika.
aha. Jednak już nie ma y, tego, bo kiedyś było, co daje ci co. Dobra, idziemy na dół. Pamiętaj, zbieraj kwiatki. Tu masz kwiatka jak coś. O, możesz kilof zrobić i walnąć tą skałę.
Którą?
No tu są skały.
Ku-, hmm. To się jak na razie nie ma zbytnio ciekawych miejsc, tak by the way.
O, krzemień, potrzebuję go.
Kamienie.
Kamień, ale zwykły.
Niby też się krzemień przydał.
O!
<laughs> Witaj, Queen,
Jak będziesz mieć,
No!
siemano.
Eee!
jak będziesz mieć wysoką żyłę, to tam będzie złoto.
<laughs>
Złoto jest do, ulepsz-, do ulepszania tych, do badania różnych dupereli.
A jak ogólnie idziesz ścieżką, to szybciej idziesz. Tak, po***mamy.
Jak, jak prawdziwa.
E, ale dziwniej biegam.
Tu masz kwiat.
O nie!
Uważaj, uważaj, uważaj! Odejdź od tego!
Pierdalamy. Na mnie się, na mnie się sfokusował nie.
<laughs> Uważaj. <laughs> Pa! <laughs> Ale zanim pobiegł.
Krzemień. O, marchewa. Eee!
Uważaj! Uważaj!
Eee! Zostaw.
Uciekaj! <laughs> O, o.
Trawa. Nara.
<laughs>
Kurde, żarcie.
Czyli tu ma legowisko swoje. A!
Zanim to pokonamy, to będzie trochę.
Plecak. Dobra. Ryzyk fizyk. O kur... chyba się wkur...
Pilnujcie mnie przez chwilę, bo ja muszę żarcie ten odebrać.
Dobra. Ode... Mam plecak iks de.
Zgnilizna.
Zbadaj szkielet. Zazdroszczę. O, o, biegnie. <laughs> O, biegnie! <laughs> Jezus. Czekaj, nie koło Michała, bo Michał jest za... Ała! O, o. Nie! Też se wybrał miejsce, by wziąć jedzenie. Spieramy stąd.
Jestem.
Uciekamy stąd.
Skąd?
No stąd. Chodź.
Czemu?
No bo tu jest ten ten. On już mi dziabnął raz.
A ja nie wiem, jak, gdzie on jest.
No, ja też nie wiem i nie chcę już się dowiedzieć, wiesz?
Bo tam jakieś szyszki kłody są. Czemu tego nikt nie podniósł?
O, o.
Koczek.
Znowu.
Szyszki kłody są, nikt tego nie podnosi.
Uważaj, Michał, gdzie ty jesteś?
No do góry zbieram.
Kuźwa, biegnie po mnie.
Czemu drzewo się takie dziwne zrobiło nagle? W sensie zwiędło, zwiędło tak jakby.
Jakie dziwne. A, zwiędło se. A i y, nie ruszasz os.
Tylko że one mi przeszkadzają i nie mogę zbierać.
Jak je ruszysz, to cię zaatakują.
O, czerwony grzyb. Piotek.
I nie niszcz ulów.
No i
Nie zamierzam.
gdzie wy jesteście?
<laughs> A gdzie ty jesteś? My jesteśmy koło uli.
Dobra.
O, szkielecik. Jesteśmy, tu jest królowa pszczół ogólnie. Zazdroszczę, muszę zdołał uciec jakiś. E, tego w ogóle nie, nie dotykamy. O, indoor.
Ciemno się robi chyba.
Nie, jeszcze mamy. Tam do góry masz zegarek i dopiero jak będzie na niebieskim.
Gdzie do góry zegarek?
Po prawej stronie.
A. Jak będzie na niebieskim.
Tak. Teraz jest na czerwonym.
Ej! Co to?
<laughs> Szerszenie,
Szerszenie. Albo
Zostaw!
uciekaj.
Zostaw! Zostaw! I co mi bierzesz to samo, co ja?
Co mi kradnie? Zostaw tą marchewkę.
Ja nie mam jedzenia!
No co mi zabrał? Czekaj, spójrzmy na mapę.
Części nie zabrałem.
Tu możemy w sumie iść, bo tu nie mamy odkrytej. A pod M masz mapę, nie? Którą odkrywasz.
znalazłem ten.
Ale tu dużo jest potworów.
Ej, tam coś jest, mogę to wziąć?
O, dobra. E, jak się zaznaczało na mapie? Gdzieś można było.
Prawym przyciskiem? Nie. Lewym też nie. A no właśnie.
Tu ogólnie jak umrzesz, to tu cię musimy wskrzesić. Inaczej nie ma opcji. Kto robi ognisko?
Okej. Skoro mamy tutaj, to można tutaj się zacząć powo... Można się osiedlać. Hmm.
Chcę dzisiaj osiedlać i się chce przygody. Ja chcę znaleźć te, te duże krowy, co gówna dają i będę sobie kupy zbierała.
To serio.
No! One fajne są.
Dobra, gdzie jest noc, bo ja muszę zjeść. O.
No przecież możesz zjeść bez nocy.
Ale muszę robić coś cały czas. Bo to nie można tak sobie stać i nic nie robić.
No, zjadła. No co za łeb. A jednak można wianek, widzisz? A ja, ja potrzebuję chyba... Ile potrzeba do tego kwiatków?
dwanaście, dwanaście kwiatków.
Aha, to mam. Jak masz kwiatki, Michał?
Bo on dzięki temu, dzięki, dzięki temu wiankowi nie, aż, aż, aż tak za szybko nie spadnie psycha.
No, nie spada ci tak szybko psycha. Kurde, gdzie to było?
O, a jak mam zrobić?
No właśnie, chyba ktoś korzysta z maszyny i wtedy nie możemy. Jedna osoba chyba może.
Jak mam zrobić ten wianek?
Michał, nie mam pojęcia. Naprawdę, nie wiem. O, haha! Mam włócznie. Łatwo. Będę
Ja nie mogę żadnej broni zrobić, czemu? A bo linę muszę mieć.
Musisz mieć linę. Linę musisz sobie zrobić. Idziemy się napier... O tak, muszę coś zjeść. Ubierz kapelusz! Ale zajebiście wyglądam. Mhm. Miss Polonii dwa tysiące osiemnaście. O, ej, znalazłam fajne miejsce, gdzie możemy się osiedlić. Ładnie jest tu. Dużo drzew jest.
Gdzie?
Tunel robaka.
Co?
Tunel robaka znalazłem.
Aha, tego, tego. Łożysz, poszli! Słyszałam aż. Aż mi gorąco się zrobiło.
Ja też.
Masz może złoto, Michał?
Ja tam.
No bo ja miałem jedno złoto, o kurwa żaba.
<laughs> Zaraz nie będziesz miał.
Co ty zrobiłaś?
To jest moja siostra, która umarła podczas y, zabawy ze mną i ona mnie będzie bronić. Dobra, robimy tu bazę. Słucham?
A mnie kto będzie bronił?
Sam.
Tam się będziesz bronić.
Ja mam pomoc tu. Nie widzisz podobieństwa? Ja widzę. Ło, drzewo znikło.
Skąd wy tyle żarcia macie? Ten ciągle coś.
Aha. O nie, ciemność. Siedzę tu. Ja chcę tylko złoto, dajcie mi spokój.
O, urosło drzewo.
Abigail, zapij szybciej, jesteś w końcu duchem, powinnaś szybciej chodzić. O nie, pająki. Ej, w sumie. Chodź, Ora, idziemy się na... Zamknij ryj! Bierz ich! Dobrze. O, ża żab nie tykamy. Bawoły! Oh my god, kupa.
Tu wszędzie jest woda, to jak ja mam dalej iść?
Kupa. Nawet dwie. Ły, ły. One tak śmiesznie wyglądają zawsze. Są tak zdziwione, jak podchodzisz do nich, takie ły.
Zginąłem.
No to brawo. To, to... I tak nie lubiłem tego świata ich.
Maszyna.
O, znalazłam, dobra. O kurde, ile tu pająków. Nie atakujcie mnie.
A ja znalazłem maszynę.
To ja nie będę atakować was. Ja znalazłam już złoto i będę wracać. Jezus, Abigail! Ty wariacie! Ty wariacie! Jezus, co pozabijała wszystkie pająki. Wariatka. Nie, nie bij bawołów!
Tam było.
Abigail zgubiłam, nie wiem gdzie ona jest. Abigail? Ją dalej gonią te bawoły! A, pomocy, tu masz miód i żądła! A, Abigail, ty chuj! Ty chuj!
Michał, pomóż mi!
Gdzie?
No to szybciej!
To jest!
No pomóż mi, weź ten miód głupi! Tu masz miody!
<clears throat> Biorę.
Nie! No i chuj.
Mogłem, zostaw lajka i subskrypcję.
Nie.
O, jakaś nawalanka tu jest.
Wow. Zostaw! <laughs>
Co zostaw?
Zaraz Abigail mi umrze.
Ała.
O kurwa. Uff, po jednej części. O, to było mocne. Czym zajmujesz się <laughs> w życiu?
Zbieram złoto.
Zbieram
Nie.
Zbieram marmur.
marmur. <laughs>
Ki.
To jest?
Eee!
Jakieś kwiatki mnie biją.
Ty, chatka zna... Chatka wi-
Kret!
No, no, ja tu biegam i tu nic nie ma nigdzie.
Om nom nom.
Ja znalazłem kamień ze złotem.
I nie żyjesz.
No i nie żyję, bo pająki.
<laughs> Tu.
O, skrzynka to...
Rozpal.
Już, czekaj. Patyk. Gnój. Myk, myk.
<laughs> O, i słyszysz takie tykanie? Patrz, idzie taka ręka. To na nią musisz najechać i ona się cofa. Bo ona będzie chciała nam ognisko zgasić. Przygotowuję ziemię pod uprawy. No super, a mogę jakoś się przygotować? Bo tak trochę... Uff, widzę ciężko.
Lol. Jakaś biegająca skrzynka.
A, biegająca skrzynka? Weź od niego, to będzie twoja.
No, otwarłem ją i ona za mną biega.
No, no i to jest twoja skrzynka teraz.
O, ale będę miał żarcia z tego. Uuu. Nice.
Ja poszłam po trawę. Tam jest do góry. Chciałam trawę, to będę ją mieć.
I sobie jadżonko pogotuję, bo mam trzydzieści czerwonych grzybów. Czemu coś się do mnie zbliża? Jakiś k***a żółty ekran mi się zrobił? Co to oznacza?
Nie wiem. Nie wiem.
Czy ten Chester może zginąć, czy on jest wieczny?
Może chyba zginąć, tak samo możesz go zgubić.
To niebezpiecznie w nim coś chować trochę.
No nie, bo dopóki masz jego taką kość ala, to jest twój.
Ja mam kościane oko jakieś.
No, O tym mówię.
E! Zostaw! Żaba za mną skacze.
<laughs> Jak cię trafi, zabiera ci rzeczy. Jezu, ale ja gram optymistką. Ona ciągle wszystko umiera. Wszystko umiera! I tak ciągle gada.
<laughs> Kreta mam.
<laughs> Go możesz sobie ugotować. O, kwiatek. Kwiatek? O, tam jest kwiatek. Odejdź, pszczoła. Oj. No cóż. O.
Ururu. Wracam do ciebie po trzech dniach.
Masz mleko?
Nie mam. To nie wracaj.
<laughs> No właśnie.
Skąd mam ci wziąć? No ja nie znajduję tu nic.
<laughs> I?
Co tam się dzieje?
Goni dużą bestię, z której jest dużo żarcia. A go tylko można zabić, jak jest w rogu mapy. Abigail, pomożesz mi?
Tak?
Kur...
O, o!
Szybko zapal!
Jak?